Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Oto idę na spacer ze zwierzątkami. Chodź, Puniu. No chodź. No chodź, wujcio prosi. To Diego niosę na rękach, bo on ma chore łapki. I chorą główkę. Tak? Toady. O! Cud! Cud ozdrowiał! To cud! Możecie wpłacać kasę teraz na cud. O, ale znowu choroba go zmogła. No, Punio, no też tak nie można, no. To jest członek naszego gangu, tak? To, że należysz do koła przyjaciół Tybetu, <laughs> koło polskie tybetańskie, polsko-tybetańskie. A ty skąd jesteś? Pies z Tybetu, buty z Chin, spodnie z Ameryki, bluza z Biedronki. Pies z Tybetu. No chciałem coś wulgarnego jeszcze powiedzieć, że siurek z dupy, no ale to dobra, to już dawno i nieprawda. Ty, chory! Chory! Nie jestem chory, Mareczku, kochany, będę teraz pracował, łapał myszy, będę teraz grzeczny, tak? Tak? Jaki agresywny. Wujka nie szanuję, bo i po co? Wujek tu jest tylko od zarabiania pieniążków. Wujek tu jest tylko od zarabiania pieniążków. Zobacz, jaki wujek ma ładny zegarek. Powąchaj. No. No, ty lubisz pieszczoty. Chorowitek, muszę go na rękach nosić. On tak lubi. Mhm, on zły jest. Łóżka ma małe. Co to wszystko małe? A siusia gdzie jest, co? Jest, siusiaka nie ma. <laughs> Kurde, mam wyrzuty sumienia. Aj ty. Lododendlonie. Poczwarokroć przeklęty. <laughs> Tylko byś mocz puszczał. No, Puszek został wczoraj odrzucony przez dziewczynę swoją. Wilczurzycę. Ona takiego psa pana doktora chyba wybrała, bo szczekała na niego, a do Puszka wyjść nie chciała. No tak, kolego. Co ty sobie myślisz? Status, koleżko, status. No, skaranie boskie. Boże mój, Boże mój, jaki on brudny. Jaki on niegrzeczny. Boże mój, Boże mój. O, a co to za zielony knypel. Ale słoneczko, od razu się lepiej czuję. Wczoraj poszedłem na spacer z Puszkiem.
30-minutowy, 20-minutowy koło domu chodziłem. Była taka mgła, angielska mgła i 2 godziny leżałem bez życia na łóżku, tak się kiepsko czułem. Może oni tam jakieś chemtrailsy rozpuszczają, masony. Nie, Miśka? A ty jak się czułaś wczoraj, co? Fionka też Nestorka jest. I lnieje. Ciągle lnieje, ciągle lnieje, lnieje, lnieje i zwiedza knieje. Puszek, bierz go! Bierz kota! Kota jedz! Kota jedz! Kota bierz! Kota bierz! Kota bierz! Kota bierz! Szanuj go, bo to twój braciszek jest w sumie taki przyszywany. Pamiętaj, że ty z Tybetu jesteś, a to jest polski kot. Polski prawdziwy kot. Prawilniak, zawsze sztywniutko. No chyba że głodny. Wtedy sprzeda każdego. Śfinks! To jest śfinks, szanowni państwo, a nie śfinks. Strażnik ogrodu i mojego życia. <laughs> Kurde. Nie no, w sumie chociaż jestem upilnowany dość nieźle. Co tam, jajeczka liżesz? <laughs> Tylko wujek ma jajeczka i Punio. No ale Punio jajeczkami będzie zarabiał. Byku! Byku! Co ty taki mały jesteś? No zobacz, jaki ty mały jesteś, jakiś taki kruchy jesteś. No zobacz na siebie, zobacz, gdzie mięśnie? No gdzie mięśnie, gdzie bicepsy są? Gdzie mięśnie? Aż ty! Śfinks. Śfinks. Bezczelny, wyżarty. Na żarty za moje pieniążki ciężko zarobione. Takie życie, szanowni. W następnym życiu chcę być śfinksem. <laughs> Co ty sobie myślisz? Z wujkiem nie wygrasz, pamiętaj. Z wujkiem, na wujka łapy nie podnoś, bo ci uschnie łapa. Na wujka łapy podnieść nie wolno. Aha. No, już my się tak bawimy. No nic, szanowni państwo, szykuję się na kolejny najazd policji. Dostałem taki screen ciekawe. Nie wiem, kto to jest, taki pan odlotowy. Napisał, że powiadomi Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami. Punio! Punio, chodź do mnie, do wujcia. W sprawie moich nocnych spacerów po streamach, że on będzie coś tam sprawdzał, także szykuję się pewnie na kolejną policję w domu. Także o, zabity ptaszek jest. Ptaszek zabity. Także Punio, pamiętaj, że jak przyjdą przedstawiciele prawa, to pamiętaj, że organom masz zawsze mówić prawdę, prawdę i tylko prawdę, którą ja ci każę mówić. To, co wujek mówi, to jest zawsze prawda. Więc zawsze mów tylko prawdę. Nigdy nie wolno organom oszukiwać. Nigdy nie wolno kłamać, pamiętaj. Tylko prawda, ale prawda, którą ja ci przedstawię. No co my na tych spacerach robimy?
Napadamy na banki. Orgie robimy dzikie. Ostatnio 20 zł znalazłem. 20 zł znalazłem. Jak się nie ma szczęścia w miłości, to się ma w pieniążkach. Dobra, szanowni państwo, to byłoby na tyle. Szykujemy się po prostu. Wiem, że kolejne donosy poszły na pewno <laughs> do Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. To już raz w sprawie kota wezwali. W sumie dwa razy wezwali do domu, w innych sprawach też, więc idę do Świnksa. Tu są buteleczki zapasowe, szanowni państwo, na wypadek zimy. Ładnie je ułożę. Nie lubię, jak jest bałagan. Musi być porządek, musi być, szanowni państwo. O! O! Tak musi być elegancko. O! Nie? Śfinks! Także pan odlotowy zgłosił chyba donos, bo tam pisał. Mam takiego screena. Oczywiście poszedł do te czuszki, że będzie zawiadomione towarzystwo, co ja też robię ze zwierzętami. No co my na tych spacerach robimy, co? Bo Brian też z nami idzie czasami. Śfinks. Zobacz, jak ty wyglądasz. No zobacz, jak ty wyglądasz, jak kuna jakaś. No co my robimy, no? Napadamy. Napadamy, wygrzewasz się, co? Zobacz, jaki ty jesteś mały. No zobacz, jaki ty jesteś mały. Ja myślałem, że ty będziesz jakiś wielki, a ty jesteś, a jeszcze cię pobili ostatnio. Zobacz, jaki puszek jest piękny. Z Tybetu, zagraniczny. Zagramaniczny. O, zwierzątka moje ukochane. Fionusia poszła domeczku pilnować. Punio, Punio. Łapkę liżesz? Szanowni Państwo, oto quiz. Jedno z tych pięknych zwierząt ma jądra, <laughs> drugie nie. Są trzy zwierzęta, jedno ludzkie i dwa zwierzęce. Tfu. Trzy zwierzęta, dwóch ma jądra, trzeci nie ma. Który to który? <laughs> Wiem, to ja nie mam. Przyznaję się. Śfinks. Strażnik domowego ogniska. Sprzedam go za... Jarek chciał dać stanowisko ministra za niego, to ja wezmę za niego, nie wiem, dyszkę. Nie, nie sprzedam nigdy mojego Śfinksa. Ani mojego kochanego Tybetana, który wujka nie szanuje, bo i po co szanować, tak? No zobaczcie, jak za wujka pieniądze. Za wujka pieniążki najlepiej. Wujek ciężko haruje, zarabia. Wszystko przeżarte i wysrane już, co? Śfinks! Śfinks! Co z ciebie za śfinks? O, widzisz? Cyknę parę fotek.
No. Pożegnaj się. Pożegnaj się. No widać, jakby oglądało Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami zawiadomione przez pana odlotowego, to widać, kot jest skatowany po pobiciu ciężkim. Nie ma siły się ruszyć. Zobaczcie, zobaczcie, jakie reakcje ma. To jest straumatyzowany kot. Cześć. Cześć. Lubisz wujka? Lubisz choć trochę nikt? A kurwa! I to dostaje za łyskasy za wszystko, co? Dobra. A kurde! A, zobaczcie, szanowni państwo. Tu nie ma żartów. Nie ma żartów, to jest Sfinks i on się nie certoli. O, poczucie winy ma, że wujka poranił. Dobra, szanowni państwo, to już byłoby na tyle. Nie rozmawiam z tobą. Nie rozmawiam z tobą, bandyto, faszysto, nazisto. Ten jeszcze mnie nie pogryzł. <laughs> Co ty tam robisz? Co ty tam robisz? Znowu robaków naprzynosisz do domu. Boże mój, Boże mój. Dole sąsiad się patrzy z boku, co tutaj gada do siebie sam wariat. Dobra, szanowni państwo, pozdrawiam serdecznie. Widać też, że pies jest eksploatowany, używany do ciężkich prac, także Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami samo może zobaczyć, jak bardzo dręczę zwierzęta. Pozdrawiam państwa serdecznie.